Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy spingi? No można tak powiedzieć, spingi. Chwilę nam się to będzie ładowało. Zostawcie pod tym odcinkiem 100 łapek w górę, będzie bardzo fajnie. Zostawcie subika, no i będzie zajebiście. O, mamy załadowaną. Lecimy. Przepraszam was, że mamy chrypę, jakbyście to słyszeli, ale jestem trochę chory jeszcze. <clears throat> Znaczy, nie byłem chory, ale zjadłem 4 lody z lodziarni i mam chrypę. Dziwne. Nie wnikajcie. To jest fajna mapa. Dzięki za kluczyk, że go nie wziąłeś. Fioletowy nam się na razie nie przyda. Czekaj, gdzie pomarańcz? A, dobra. Dobra cię. Dobra. No otwórz się. O, dzień dobry. Zajebiście, że ten kutas za mną idzie. No ja pie... Czemu akurat za mną? No, kluczyk nie mieliśmy. Spieprzaj! Pewnie znaczy, że pójdzie za mną. Jo? Uff, nie poszedł. Dobry człowiek, nie poszedł za mną. Robi wrażenie. <clears throat> Open the door. Lecimy dół, lecimy dół. Ja pierdolę. Kurwa, to tylko klucz jest. O ja pie... Mordę już. Włączamy sobie speeda. Jeszcze się skończy. Nie idzie za mną, to jest szmata. Nie. Jeszcze nie. Czekaj, złoty klucz był chyba tu. Do sejfu był, tylko nie wiem gdzie. O kurde. Długo nie grałem jakby w Robloxa. Czemu nikt nie wziął fioletowego klucza? A. Myślałem, że to jest otwarte, jestem ślepy już.
O, młotek. Przyjebać ci młotkiem? Chcesz młotkiem? O kurwa. Ona chyba też mi chce przejebać młotkiem. Spierdalaj. No. Jak ona pójdzie za mną, to nie wiem, co się zrobię. No ja Nie, nie idzie za mną. Nie widzisz mnie. Nie mamy tu. Dobra, ma fokusa na niego. Widzowie, tylko kodzik. <coughs> Tylko kodzik. Będzie gitara. No. Niebieski klucz tam jest. Niebieski klucz się bardzo, bardzo przyda. Na przykład zajebać pinki. No, ale ona ma fokusa na niego. O Boże. <laughs> Za nim tylko idzie, nie wierzę. Sobie jeszcze zabijemy, bo za chwilkę uciekamy. O. Dzień dobry. Szybko, szybko. Idź, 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 idź. Kurde, nie ma naboi. Kurde. Teraz tej świni tam nie będzie. O kur... Dobra. Mordo! Noko. Byłaś fajną świnią, ale musiałem cię zajebać. Już odblokował to. Jak... Mordo, masz kodzik? No idź, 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 chodź, chodź. No tu, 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 tu. No ja sobie z brońką jeszcze wchodzę. Gitara, nie? Lecimy, łatwo z nią. Nara. No i ładnie. Pistolecik mamy na wypadek, no i gitara. Kurde, żyć nie umierać. Dobra, skipujemy to. Jeszcze jedna runda. O kurde. Aha, my jesteśmy tylko we dwójkę. Przypał mały. Nie wiem czemu. W dwójkę to się nie powiem, ale się zjebanie gra. Jest więcej ludzi, to jakby się szybciej wydostaje.
Sztosy kabanosy. Na co byśmy zagłosowali? Dobra, dajmy na house. Trzy osoby? Nie. Muszę tam do mamy house. A, jestem debilem. Mogę dać na coś innego. Dobra, dajmy playera. Albo bota. Jak ja zostanę playerem, to będzie zarąbiście. Proszę nie ja. Proszę nie. Jest, jest. <laughs> On ma przypał. Ja też mam przypał, bo jest house. O kurde. Mamy przypał. Mamy duży przypał. O, bo on będzie, on no jakby, on ma teraz fokusa, bo nikogo więcej nie ma. Będzie zarobiście. Widzowie, dla was postaram się to jakby przejść. Znaczy, no może nie przejdę tego, ale postaram się coś zrobić. Lecimy na górę? Może nie tędy. Ona pójdzie tylko. O kurwa! On jest debilku. Poszła na górę. A ja muszę iść na górę. O ty kurwa, spierdalaj. Fryzura fresh. Broda fresh. Kasiczka siedzi. Nie, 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 nie. Ja pier... Widzowie. Ale jestem debilem. Ja pierdolę. Ale jestem debilem. Nie zauważyłem tej pułapki jebanej. Kurwa mać. Ja cię pieprzę. Ale zjebaliśmy. Dobra, walić. Dobrze, że dołączyła jedna osoba.
Jest fajny. Ja właśnie nienawidzę house'u. Najbardziej lubię ósemkę. Ósemka jest spoko strasznie. Ale house nienawidzę. Na house'ie jest mało miejsca. To jest właśnie najgorsze, najgorsze. Nie, może nie, nie dajmy player. Widzowie, wygramy to. Napiszcie w komentarzu jakiś komentarz, przypnę wam serduszko. Lecimy. Lecimy dur. Lecimy dur. Damy radę. Dawaj, dawaj, już nie gadaj. Pierdziu. Dawaj, lecimy. Lecimy, Magda. Dobra. A nie tu, kurde. Jezu, po co ja tu idę, nie wiem. Pieprzaj. Jestem zły. Gdzie jest niebieski? Dlaczego jest niebieski? A. No nie, no ja nie wytrzymam. Czemu? Świnio jebana, nie goń mnie. Kurwa, nie mniej. Chuj. Widzowie, nie musimy tego przechodzić, bo chyba jestem jakby, nie pamiętam, jak się to nazywa, jestem impostorem chyba, bo mam pułapki jakby. O! No i git. <coughs> To po co ja bym im to odblokować? Są na serwis? Oku. So, no to jesteście. No, chodź, chodź, chodź. Dobra. Nie goń mnie, ja dobry jestem. Debilu. O, wygraliśmy. Aha, bo tego na środku zabiło. Git. A ja go zabiłem. No nie pieprzcie, że ja sam zostałem. To jest, są na serwie? Nie ma serwie. No tak, nie ma serwie. A dziękuję wam za oglądnięcie filmiku. No to co widzę. Do zobaczenia.